Żuk wrócił od mechanika, więc można się zabrać za dalsze przygotowania. A to rower z rajdu Koguta. Jak coś, to polecam film. 600, około 600 km, 3 dni z Oławy na Mazury do Giżycka. A tutaj wentylator. A, jak się otwierało maskę? No tutaj. Ok. Maska otwarta. Silnik wyczyszczony, umyty. Z tej może słabo widać, ale jest nieźle. Oczywiście dalej cieknie, jak widać. Ale kto by się tym przejmował w żuku? A do Złombolu 22 dni, więc trzeba przyspieszyć z pracami. Nie ma czasu. Jeszcze do zrobienia geometria, gaz. A tutaj zaraz zobaczymy ten wentylator, czy on gdzieś tutaj przypasuje. Oczywiście to będzie wentylator zrobiony na zasadzie dodatkowego przycisku. Unboxing. No tak około stówki kosztuje ten wentylator. Może nie jest duży, ale 12 V, 80 W. Ok. To czy w to. Trzeba będzie zobaczyć, którą stroną go dać, no ale to mniejsza z tym. Ok, pewnie gdzieś sobie tutaj, gdzieś go się tutaj dołoży, przymontuje. No zobaczymy, jak będzie dmuchał. Może tutaj trafi. No, ale wymiar idealny, także powinno być ok. Pewnie im bliżej, tym lepiej, ale to już się zobaczy w praktyce. Na razie sobie wędruję z powrotem do pudełka. Uciekaj! Ponieważ seryjne fotele nie należą do najwygodniejszych i bezpiecznych, przez ten brak zagłówka na przykład, no to będę chciał wsadzić ten fotel w to miejsce. No i mam nadzieję, że obędzie się bez cięcia tej grodzi, ale no nie wiadomo, czy to się powiedzie. Kwestia wszystko, ile zostanie miejsca. Więc lecimy.
Aha. Jest różnica w masie między tymi fotelami. Myślę, że tak pięciokrotnie. Aha. To jest góra, dół. Okej, to jest pochylenie. Jeszcze coś by tu włożyć. Okej. Albo nie, lecimy na żywca. No tak, ten nie jest taki leciutki. Aby to tylko zwarcie nie zrobić. Okej, jak to wygląda? Chyba ciężko. No tak, trochę. Ten fotel jest dużo wyższy. Aha, jeszcze można go do góry podnieść. Generalnie chyba z grodzią jest ok. Gorzej z wysokością tego, ale nie, no byłoby ok chyba. Tylko trzeba podnieść dach i będzie spoko. Tak myślę. To się zamknie. No w takiej formie raczej to się nie uda, bo <laughs> tyle brakuje do silnika, więc pewnie tu nie będzie szans ani wsadzić tej osłony. No i żadnego manewru tutaj nie będzie. Tutaj też tak to wygląda.
Żeby wsadzić fotele, to muszę tą nagrzewnicę wyjąć stąd, jakoś zaślepić przewody. Do tej nagrzewnicy dochodzi płyn, więc wygląda to sobie tak. Tutaj mamy takie przewody, które idą od układu chłodzenia, takie wężownice, i one sobie wchodzą tutaj do nagrzewnicy. Jeszcze rozważam, żeby zrobić z tej nagrzewnicy jakieś dodatkowe chłodzenie, po prostu ją gdzieś tutaj umieścić pod spodem i żeby robiła jako chłodzenie. Akurat strzelił ten wąż, także chyba w samą porę wymieniony. Można się brać za nagrzewnicę. Okay. To jeszcze jakiś przewód. No i nagrzewnica wyjęta. Już jest więcej miejsca. Kolejny temat to wyjęcie tych bezpiecznych, homologowanych ławeczek. Tak to działa. I tu na tym bez problemu można sobie wozić ludzi po jednej, po drugiej stronie. No, to już jest zdemontowane. Tak to sobie wygląda. Teraz jedziemy z demontażem. No, jedna strona oczyszczona. O, taki zagłóweczek, ale to jest miękkie. Nie nadaje się na ławkę. Została jeszcze druga strona. No i powinno być więcej miejsca. Podobają mi się te śruby, bo nawet jeżeli nie chce się odkręcić, to i tak bardzo <laughs> łatwo się ukręcają. Żuk oczyszczony z wszelkich ławeczek. No teraz będzie można pomierzyć i tak naprawdę sprawdzić, na ile te fotele tutaj się zmieszczą i będą pasować. Tak to na razie wygląda dla trzech foteli. No i tak od boku. Da radę wsiąść bez problemu. No i dwa kolejne fotele tutaj trafią naprzeciwko. No na razie tak to wyszło. 2, 3. No i dalej jest tutaj dużo bagażnika, także bez problemu. No i chyba na dzisiaj koniec.